Kelly pracuje jako młodsza asystentka na planie reality show. Biega z poleceniami, roznosi herbatę i wykonuje drobne zadania, ale jest daleka od zadowolenia ze swojej roli. Ambitna i zdeterminowana, by wspiąć się po szczeblach kariery, flirtuje z reżyserem Danym, licząc, że romans z szefem zwiększy jej szanse na awans. Tymczasem na planie panuje typowy chaos dnia pracy. Nikt nie traktuje poważnie niepokojących informacji o zamieszkach na ulicach, choć zaniepokojony producent Partik obawia się, że program może zostać zdjęty z anteny. Nagle Kelly odbiera telefon od swojego chłopaka Reeka. Wychodzi na klatkę schodową, by nie przeszkadzać w nagraniach i porozmawiać na osobności. Rick nerwowo opowiada o dziwnym zdarzeniu na drodze. Podczas jazdy zauważył rodzinę autostopowiczów stojących przy autostradzie. Zatrzymał się, by pomóc, ale para nagle zaatakowała go nożem, ukradła samochód i zniknęła. Rick został w szoku, zmuszony wracać do domu pociągiem. Telefon nie dotyczy jednak tylko skradzionego auta. Kelly nie odbierała przez cały dzień i teraz planuje nocować u koleżanki, w co Rick do końca nie wierzy. Między nimi wybucha ostra kłótnia przez telefon, po czym linia nagle się urywa. Po rozmowie Kelly pędzi do biura Danny'ego, by spotkać się z nim na osobności. W tym samym czasie dwie aktorki spóźniają się na plan. Po drodze zauważają samochód zaparkowany przy drodze i wygląda na to, że kierowca ma kłopoty. Zatrzymują się, by pomóc. Kierowca wysiada i odkrywa rannych ludzi w aucie, ale nagle dochodzi do ataku. Jedna z aktorek wskakuje za kierownicę. W panice ruszają w stronę studia, lecz kierowca nie przeżywa. Samochód podjeżdża pod bramę studia i stoi tam długo, a nikt nie wychodzi. Ochroniarz podchodzi, by sprawdzić, co się stało. Oświetlając wnętrze latarką, widzi przerażający widok. Nagle zombie atakują reżyserkę w centrum studia. Ekipa filmowa wpada w panikę i ucieka we wszystkie strony, ale potwory poruszają się z zadziwiającą szybkością i zwinnością. Jedna po drugiej osoby padają ofiarą żarłocznych kreatur. Zombie rzucają się na każdego, kogo zdołają dopaść, a krzyki przerażenia niosą się po korytarzach studia. W innej części budynku Kelly kłóci się z koleżanką. Kobieta o imieniu Chloe również interesuje się reżyserem Danym. Obie próbują wyjaśnić swoje animozje, zupełnie nieświadome koszmaru rozgrywającego się wokół. Nagle pojawia się Danny. Kobiety ledwo mają czas zareagować, gdy reżyser rzuca się na Chloe z nieludzką agresją. Kelly próbuje odciągnąć Danny'ego od koleżanki, ale twarz mężczyzny wygląda potwornie, naprawdę przerażająco. Strach zmusza Kelly do ucieczki do sąsiedniego pokoju. Szybko barykaduje drzwi od środka ciężką szafką. Włącza telewizor i widzi pilne wiadomości. Po mieście rozprzestrzenia się epidemia wirusa zombie. Kelly uświadamia sobie, że jest uwięziona. Zdesperowana, kuli się w kącie, drżąc ze strachu. Za drzwiami słychać warczenie Danny'ego, teraz już potwornej istoty. Spędza całą noc w terrorze. Gdy nadchodzi poranek, ostrożnie wygląda na zewnątrz. Całe studio roi się od zombie. Kelly wie, że nie może tam zostać. Odsuwa szafkę i uchyla drzwi na tyle, by się przecisnąć. Gdy upewnia się, że jest względnie cicho, wychodzi z nożyczkami w ręku. Niestety w tym momencie zauważa ją Danny. Zombie są w trakcie krwawej rzezi. W panice Kelly próbuje zatrzasnąć drzwi, by powstrzymać potwora, ale nie ma dość siły. Danny rzuca ją na stół. Kelly desperacko się broni, wymachując nożyczkami. W końcu, czystym przypadkiem, jedno uderzenie trafia w odpowiednie miejsce.
Potwór przestaje atakować na dobre. Tymczasem uczestnicy reality show przebywają w innej części studia, zupełnie nieświadomi horroru wokół nich. Aktorzy zauważają brak ekipy dopiero rano. Nikt nie przychodzi ich obudzić na kolejne nagranie. Kamery milczą, nic nie działa, a ludzie zastanawiają się, co stało się z produkcją. Nie znają strasznej prawdy. Ekipa, operatorzy kamer i asystenci już zamienili się w zombie. Kelly tymczasem kieruje się w stronę ciężarówki. Sięga po kluczyki z dłoni kierowcy, gdy nagle zombie wyskakuje z boku. Kelly odwraca się i biegnie tak szybko, jak potrafi. Jej krzyki przyciągają uwagę innych potworów w pobliżu. Na szczęście reaguje szybko i chowa się za wysokim ogrodzeniem, gubiąc pościg. Następnie kieruje się do studia, gdzie pracują aktorzy. W środku kolejny zombie jest w trakcie posiłku. Kelly wpada do środka i zamyka drzwi, odcinając potwora. Aktorzy kłócą się o opóźnienia w nagraniach. Widzą Kelly całą w brudzie i wyraźnie przerażoną i uznają, że to część nowego formatu programu. Próbuje wyjaśnić prawdę o wybuchu epidemii zombie, ale nikt nie traktuje jej poważnie. Aktorzy myślą, że Kelly tylko gra. Tymczasem reality show zamieniło się w ucztę dla głodnych zombie. Producent Partick desperacko próbuje utrzymać zamknięte drzwi reżyserki, ale zombie napierają na nie z całych sił. W końcu udaje mu się uciec z zagrożenia. Partick biegnie do łazienki i barykaduje się w środku. Rano, zbierając się na odwagę, wymyka się ze swojej kryjówki. Slalomem omija zombie i krzesła, skręca za róg i natyka się na kolejnego potwora w trakcie uczty. Partick w panice odwraca się i ucieka. Przypadkiem chowa się w pokoju należącym do uczestniczki o imieniu Pype. To właśnie Partick ją wyeliminował, więc ich wzajemna wrogość jest oczywista. Tymczasem jeden z aktorów, Marki, pozostaje sceptyczny. Postanawia sprawdzić historię dziewczyny i otworzyć drzwi. Łysy zombie wpadł do środka natychmiast, rzucając się na Markiego. Widok ten wprawił wszystkich obecnych w szok. Kelly zareagowała błyskawicznie. Chwyciła gaśnicę i raz za razem uderzała nią potwora w głowę. Czaszka zombie pękła pod ciosami. Ten makabryczny widok wywołał wśród aktorów totalną panikę. W końcu uwierzyli w ostrzeżenia Kelly i zrozumieli, jak poważna stała się sytuacja. Po ataku zombie chcą natychmiast opuścić budynek, ale Kelly wyjaśnia, że na zewnątrz jest zbyt niebezpiecznie. Ulice roiły się od zombie, a próba wydostania się oznaczałaby pewną śmierć. Prowadzi grupę na dach studia. Z góry widać pełną skalę apokalipsy. Płonące samochody zalegają na ulicach, a wszędzie krążą hordy zombie. Rozpacz ogarnia wszystkich ocalałych. Aktorzy zaczynają spekulować o pochodzeniu wirusa, być może jakiś rządowy eksperyment wymknął się spod kontroli. Transport publiczny w mieście całkowicie przestaje działać. Rick spędza całą noc na opuszczonej stacji, a rano decyduje, że musi znaleźć sposób, by poruszać się samodzielnie. W następnej chwili dostrzega go zombie. Bez zastanowienia Rick rzuca się do ucieczki i ostatecznie znajduje schronienie w całodobowym sklepie spożywczym. Nagle zombie przy drzwiach pada z dziurą w głowie. Pojawia się kobieta o imieniu Alex, z dubeltówką w rękach, gotowa zastrzelić Ricka. Gdy upewnia się, że nic mu nie jest, proponuje mu pomoc. Każe zebrać zapasy i razem ruszają dalej. Alex planuje dotrzeć na wybrzeże, ale jej samochód wkrótce gaśnie na środku drogi. Rick próbuje go naprawić, podczas gdy głodne potwory już obserwują ich z lasu. Gdy Rick podnosi maskę, widzi koszmar. Komora silnika jest wypełniona szczątkami zombie i sierścią, pozostałością po potworach, w które Alex wcześniej wjechała. Tego wieczoru Kelly sprząta studio, usuwając szczątki zombie. Jako jedyna zachowuje zimną krew, wiedząc, że muszą przygotować się na najgorsze.
Tymczasem aktorka Angel czuje się coraz gorzej. Zombie ugryzł ją podczas pierwszego ataku, a jej stan szybko się pogarsza. Kelly sugeruje zakończenie jej życia gaśnicą, zanim będzie za późno, ale reszta stanowczo się temu sprzeciwia. Zamiast tego grupa decyduje się przenieść Angel do szklarni, by zapewnić sobie bezpieczeństwo. Na nocnej drodze unieruchomiony samochód zostaje otoczony przez zombie ze wszystkich stron. Alex musi nieustannie strzelać, by je powstrzymać, ale Rick wciąż nie potrafi uruchomić auta. Alex wpada w gniew i opowiada mu o koszmarach, które przeżyła, zmagając się z zakażonymi członkami rodziny. W trakcie kłótni zauważają nadciągającą hordę zombie. Nie mają wyboru, muszą porzucić samochód i uciekać. Na szczęście przed nimi pojawia się ogromna rezydencja. W ostatniej chwili przeskakują przez żelazną bramę. Gdy są już w środku, Alex uderza Reka w twarz, jako zapłatę za nieudaną naprawę auta. Z dubeltówką gotową do strzału ostrożnie wchodzą do posiadłości, nie wiedząc, kogo lub co mogą tam znaleźć. Aktor Grayson, mający przeszkolenie medyczne, próbuje pomóc Angel, ale do właściwego leczenia potrzebne są leki i zapasy. Kelly przypomina sobie supermarket niedaleko studia, który powinien mieć wszystko, czego potrzebują. Nie jest zachwycona wyjściem na zewnątrz, ale nie ma innego wyjścia. Następnego ranka grupa planuje, jak przemknąć obok dziesiątek zombie, by dotrzeć do sklepu. Chaplin i Weronika idą na wyższe piętro, by narobić hałasu i odciągnąć hordę. W tym czasie Kelly, Space i Marky wymykają się tylnym wyjściem. Przed odejściem Kelly wręcza Graysonowi pistolet. Jeśli Angel nie przeżyje, będzie musiał ją dobić. Drużyna szybko dociera do samochodu zaparkowanego obok budynku, ale zombie dostrzega ruch i rzuca się na Markiego. Na szczęście aktor wskakuje do auta i zatrzaskuje drzwi w ostatniej chwili. Kelly i jej przyjaciele docierają do najbliższego supermarketu. Space zostaje w samochodzie, czuwając. Kelly i Marky wślizgują się do środka przez wejście techniczne. Oboje są uzbrojeni w prowizoryczne bronie. Kelly robi trochę hałasu, by sprawdzić, czy w środku są zombie. Gdy upewniają się, że jest czysto, zaczynają zbierać wszystkie leki i jedzenie, jakie znajdą. Tymczasem Rick i Alex przeszukują rezydencję i decydują się tymczasowo tam zatrzymać. Riekowi udaje się naprawić telewizor w jednym z pokoi. Na ekranie pojawia się reality show z Kelly, ale zamiast normalnej emisji widać jedynie chaotyczną mieszaninę obrazów. Space zaczyna się martwić, jak długo jego przyjaciele są już w sklepie. Opuszcza samochód, by sprawdzić sytuację w środku. W tym momencie przejeżdża radiowóz. Dwóch policjantów celuje w Space'a z broni. Ten natychmiast klęka i błaga o litość. Funkcjonariusze szybko orientują się, że nie jest zombie, a nawet rozpoznają go jako aktora z programu. Decydują się dołączyć do grupy i razem udać się na plan zdjęciowy. W supermarkecie Kelly i Marky kontynuują poszukiwania zapasów. Nagle Marky upuszcza łom na podłogę, a głośny metaliczny dźwięk natychmiast przyciąga uwagę zombie znajdujących się w budynku. Bez chwili zastanowienia chwytają zebrane zapasy i pędzą w stronę samochodu. Policjanci nie są najlepszymi strzelcami, ale mimo to udaje im się powalić kilka zombie. Niestety jeden z funkcjonariuszy zostaje ugryziony.
Jego wstrząśnięty partner ani przez sekundę się nie waha, strzela koledze w głowę, a potem natychmiast obwinia grupę Kelly za całą katastrofę. Przez moment wygląda nawet na to, że rozważa zastrzelenie ich wszystkich na miejscu. Marki rozpaczliwie błaga go jednak o litość. Wtedy Kelly zauważa pistolet leżący na ziemi. Widząc, że policjant z każdą sekundą staje się coraz bardziej agresywny, reaguje błyskawicznie i jednym ciosem powala go na ziemię. Strzał rozlega się echem, natychmiast przyciągając jeszcze więcej zombie. Wszyscy rzucają się do samochodu i odjeżdżają, a pechowy policjant zostaje z tyłu, rozszarpany przez potwory. Tymczasem w szklarni stan Angel gwałtownie się pogarsza. Grayson przygotowuje się, by zakończyć cierpienie przyjaciółki, lecz w następnej sekundzie dzieje się coś zupełnie nieoczekiwanego. Joplin zaczyna mieć niestosowne myśli o Weronice i nawet podgląda ją pod prysznicem. Gdy dziewczyna wychodzi, zauważa Graysona opuszczającego łazienkę, który trzyma rękę na rozszarpanym gardle. Weronika podbiega, by mu pomóc, lecz przemieniona Angel nagle atakuje ją od tyłu. Joplin nawet nie próbuje pomóc, tchórzliwie zatrzaskując przed nią szklane drzwi. Na szczęście Weronika reaguje szybko i kopie Angel prosto do basenu. Dopiero wtedy Joplin odważa się podejść, ale Grayson również zaczyna zmieniać się w zombie. Joplin i Weronika muszą uciekać z powrotem do bezpiecznego pokoju. W tym czasie Partick i Pipe są uwięzieni w jednym z biur studia. Co jakiś czas zombie próbują się wędrzeć, lecz drzwi na szczęście wytrzymują. Odrażające zachowanie producenta doprowadza Pippę do szału, a gdy używa kosza na śmieci jako toalety, ledwo panuje nad sobą. Grayson syczy i ryczy dziko za zamkniętymi drzwiami, aż w końcu Weronika wpada na plan, by raz na zawsze się z nim rozprawić. Joplin narzuca prześcieradło na głowę zombie Graysona, a gdy ten jest zdezorientowany, Weronika wbija nóż prosto w jego czaszkę. Właśnie wtedy wraca grupa Kelly. Gdy tylko Kelly wchodzi do środka, widzi Angel miotającą się w wodzie i jednym strzałem kończy jej cierpienie. Tymczasem Rick dostrzega Kelly na ekranie telewizora, ponieważ transmisja na żywo ze studia wciąż jakimś cudem działa. Krzyczy z radości, gdy uświadamia sobie, że ona żyje, lecz Alex reaguje dziwnie, zamiast entuzjazmu na jej twarzy pojawia się napięty, niespokojny wyraz. Gdy Rick dowiaduje się, że Kelly żyje, postanawia dotrzeć do niej za wszelką cenę, ale Alex próbuje go od tego niebezpiecznego pomysłu. Proponuje, by zostali na stałe w rezydencji, bo otacza ją mur, a zapasów wystarczy do przetrwania, można uprawiać warzywa w ogrodzie i łowić ryby. Rick uważa ten pomysł za absurdalny, lecz informacja o stawie na terenie posiadłości przyciąga jego uwagę. Razem z Alex idą w stronę wody i Rick zauważa coś istotnego, rzeka prowadzi prosto na teren studia. Mimo wątpliwości Alex pakuje swoje rzeczy i decyduje się pójść z nim. W międzyczasie producent Partick w końcu postanawia działać, rozmontowuje lampę studyjną i przerabia ją na broń, prosząc Pippę, by uchyliła drzwi choćby odrobinę. Następnie wbija prowizoryczną włócznię przez szczelinę i przebija zombie głowę, a gdy zagrożenie znika, mogą wreszcie opuścić pokój. Partick i Pipe docierają do reżyserki i włączają monitory, na których widzą ocalałą grupę na kamerach bezpieczeństwa. Producent natychmiast kontaktuje się z nimi przez głośniki i błaga, by przyszli go uratować, lecz nikt nie chce ryzykować życia dla niego, więc Partick zaczyna kręcić się wokół schronienia ocalałych, grożąc, że zamknie ich wszystkich w środku i puszcza przez głośniki przeraźliwe dźwięki. Szantażowani w ten sposób nie mają wyboru, Kelly i Space ruszają na ratunek producentowi, a gdy Marki dobija ostatniego zombie, wchodzą do pomieszczenia, gdzie nagle kolejny potwór rzuca się na Space'a, lecz Kelly szybko eliminuje go jednym strzałem.
W końcu stają twarzą w twarz z Partikiem. Na zewnątrz gromadzi się coraz więcej zombie, więc cała grupa razem wraca do bezpiecznego pomieszczenia. Tymczasem Rick i Alex płyną już w dół rzeki małą łodzią, lecz w połowie drogi zatrzymują ich śluzy. Alex wspina się, by uruchomić mechanizm otwierający wrota, ale nagle zostaje zaatakowana przez zombie. Walczy zaciekle, wymachując siekierą z całych sił. Słysząc hałas, Rick biegnie jej na pomoc, lecz jest już za późno, Alex została ugryziona w ramię. Osuwa się na kamienny filar, pokonana, i podaje mu siekierę, prosząc, by zakończył jej życie, zanim stanie się zagrożeniem. Artyk wchodzi do schronienia i natychmiast zaczyna wydawać rozkazy, zachowując się tak, jakby wszyscy mieli go bezwzględnie słuchać. Doprowadza to wszystkich do szału, ale w milczeniu znoszą zachowanie producenta. Wtedy Partik wpada na kompletnie szalony plan, chce użyć ludzkiego mięsa jako przynęty, aby podczas gdy zombie będą zajęte ucztą, reszta mogła uciec. Wszyscy jednogłośnie odrzucają ten potworny pomysł, lecz rozwścieczony Partik postanawia działać sam i brutalnie rozczłonkowuje ciała tych, którzy nie przeżyli. Space pyta Kelly, czy naprawdę godzi się na takie szaleństwo, a ku zaskoczeniu wszystkich dziewczyna przyznaje, że pomysł wcale nie jest taki zły. W tym czasie łódź Reeka dociera wreszcie do brzegu, unikając zombie depczących mu po piętach. Rick kieruje się w stronę hali zdjęciowej, a gdy szuka wejścia, Marki dostrzega go z dachu. W środku apokalipsy zombie każdy obcy jest potencjalnym zagrożeniem. Zombie niemal dotykają Reeka, gdy biegnie przez teren studia, ale udaje mu się uciec, wspinając się na wysoki płot. Gdy tylko unika jednego niebezpieczeństwa, staje oko w oko z lufą pistoletu. Na szczęście dla Reeka Marki fatalnie strzela, więc unikając kul, Rick krzyczy, domagając się odpowiedzi, kto do niego strzela. Na dachu Kelly zauważa swojego chłopaka i z radością biegnie w jego stronę. Natychmiast pyta, kiedy stąd uciekną, licząc, że znalazł bezpieczne miejsce, ale Rick ją rozczarowuje, całe miasto roi się od zombie. Space wprowadza Reeka do środka i przedstawia go pozostałym, lecz zanim ktokolwiek zdąży zareagować, Partik rozpoczyna przesłuchanie, wypytując Reeka, jak tu dotarł. Gdy słyszy o łodzi, producent wpada w euforię, lecz szybko następuje rozczarowanie, Rick w pośpiechu nie przywiązał jej do pomostu. Artyk wybucha, szydząc z jego błędu, bo jedyna możliwa droga ucieczki właśnie przepadła, jednak Kelly sprzeciwia się temu, twierdząc, że i tak nie ma już nikogo na zewnątrz ani bezpiecznego miejsca do ucieczki, a ich schronienie ma solidny płot, panele słoneczne i zapasy jedzenia na długi czas, więc to najbezpieczniejsze miejsce, jakie mają. Partik nie zgadza się z tym, zmienia taktykę i ogłasza, że odejdzie sam. Kelly przypomina mu, że aby to zrobić, będzie musiał otworzyć bramę i wpuścić zombie na teren studia, lecz Partik odpowiada, że nie obchodzi go, czy reszta przeżyje. Widząc, że nie da się go przekonać, Kelly oddaje strzał ostrzegawczy, ale uparty producent nie ustępuje, więc Rick nie ma wyjścia i ogłusza go tępą stroną siekiery, po czym wciąga nieprzytomnego do łazienki i krępuje. Grupa zbiera się, by zdecydować, co zrobić z nieobliczalnym producentem. Weronika jest przekonana, że Partik w końcu otworzy drzwi i wpuści zombie, więc trzymanie go przy życiu jest zbyt niebezpieczne i należy go zastrzelić od razu, lecz Kelly proponuje łagodniejsze rozwiązanie, wystarczy zranić go na tyle, by nie mógł sprawiać kłopotów. Chaplin idzie do toalety, a Partik wykorzystuje okazję, by wbić mu do głowy, że znajduje się na samym dnie hierarchii grupy, wszyscy nim gardzą i uważają go za przegranego, a gdy nadejdzie niebezpieczeństwo, będzie pierwszym, którego rzucą zombie, dodając z szyderczym uśmiechem, że za jego plecami nazywają go Gollumem.
Te słowa uderzają Joplina w samo ego i chwilę później Joplin oraz Partick są już uzbrojeni. Producent chwyta Kelly i przyciąga ją do siebie jako żywą tarczę, rozkazując Joplinowi zabrać klucze i kawał mięsa używanego jako przynęta oraz wyjść na zewnątrz, by zrealizować plan. Drużyna próbuje go powstrzymać, lecz Partick przypadkowo oddaje strzał i trafia Reeka. Kelly z przerażeniem patrzy, jak jej chłopak upada, chwyta broń z ziemi i strzela do producenta, lecz w najgorszym możliwym momencie pudłuje. Tymczasem Joplin jest już przy bramie, otwiera ją na oścież i nawet nie niesie przynęty. Artyk uświadamia sobie, jak niebezpieczna stała się sytuacja, i odwraca się, lecz zgodnie z przewidywaniami Joplin zostaje pierwszą ofiarą, a zombie rozszarpują go w mgnieniu oka. Pozostali w panice uciekają z powrotem do schronienia, a Partick próbuje ratować się mięsną przynętą, nie rozumiejąc, że to on sam jest przynętą. Zombie zamykają go w ciasnym kręgu i rozrywają na strzępy, po czym ogromna horda zalewa teren studia, a wśród dźwięków tłuczonego szkła potwory wdzierają się do budynku. Ocaleni zostają całkowicie otoczeni, Marki i Weronika giną natychmiast, a ich krzyki niosą się po całym studiu. Kelly dociera do reżyserki i barykaduje się w środku, podczas gdy na zewnątrz wszędzie krążą wygłodniałe zombie. Space ukrywa się w innej reżyserce i kontaktuje się z Kelly, a zdając sobie sprawę z beznadziejności sytuacji, dziewczyna żegna się z nim po raz ostatni, po czym otwiera drzwi i wychodzi prosto w hordę. O świcie walka dobiega końca, zombie zwyciężyły.